Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku i dzisiaj bieżąca seria 9 dni mnożnik 450 razy. Dobra, od razu szybko spin. <gasps> Yo! Anioł pies! Aha, ej, co się stało? Czemu piszę? Ej, coś się widzowie zlagowało. Czekajcie, ja widzowie chwilę wyjdę, będziecie widzieli, w co ja gram. O, dobra, już się naprawiło. Ej, mam miksturkę na szczęście, to jeszcze dlatego. Ale, ojej, ja wyszłem z tamtego serwera, a tam były normalnie fajne rzeczy. Dobra, idę sprawdzić, czy jakieś gifty są. I są! Ej, dużo nawet! Yo! Kto? Co mi da za tego? Dobra, anuluję, bo chcę zobaczyć, jakie prezenty dostałem. Od tego kaktowo właśnie. Nie, nie chcę. Dobra, zobaczymy jakie. Uuu, od motylka Kasperka. Dzięki. Dzięki, to też dzięki. To też dziękuję. To też dziękuję. I to też dziękuję bardzo. Za wszystko bardzo dziękuję. I dobra, ten kaktowo, co on tutaj chciał. Dobra, wezmę. Szybko się z nim straduję, bo on chce. Dobra, kaktowo. O kurde. Ale mocne. Za fre? Dobra, nie, nie. Bo chyba tam za mocne dałem. O, rainbowowy spin. Słabo. Ej, wezmę tego. Arbuza. Więcej tego. I banany. Zroluj zwierzaka 40 tysięcy plus. Wykonane, bo dzisiaj zlosowałem takiego mocnego. No ale mocnego dzisiaj zlosowałem. Anioł pies.
Uuu, co jest? Teraz na 80 tysięcy. O kurde. Yo, ale szczęście dobra kaktowo. Stop rolling. O, ja nie chcę przestać rolować. Ale jaki dobry mi wypadł nawet z takiego zwykłego. Nie chce mi się teraz przestać rolować. Gdzie jest ten kaktowo? Zobaczmy. Elektryczny fox jakiś. Kotlinia. Ma podobne do mnie. Elektryczny fox razy tylko on ma. O, raz na 6 tysięcy. Piracka panda. O, tutaj jakieś przedmioty. A nie, kasa. O, super skrzynia. Chcesz potem najlepsza w grze? Nie wiem, co mu chodzi. Dy aż. Dam ci potkę na od... No, nagry. Dobra, to widzowie na odcinku mi da jakąś najlepszą miksturkę. A nie, nie można miksturek. On zapomniał, nie można się miksturkami tradować. No, co on robi? Ty o, w, g, i, f, się. Daj. Dobra. Zobaczymy, czy da radę sobie przysyłać potki w gifcie. Nie masz żadnej poczty.
O ja! Zrobił mi się ten lag głupi, że jak pisze się A, to wtedy ten. To wtedy nie, wszystko się resetuje, co się napisze. Na pewno to znacie, jak graliście kiedykolwiek w Robloxa. Ofre exp. Szkoda, że nie da rady tych potek dawać. <gasps> Ej, nowa ranga, widzowie! Nowa ranga, dobra, uwaga. 80. Dobra, złomowe, zbierz przedmiot. No ja muszę coś zobaczyć. Przemień zwierzaki. A co jeżeli sobie wezmę losowe eliksiry? To czy mi to zaliczy? Tak! To sobie trochę przegamblinguję eliksiry. Dobra, wyprzedzone. Uuu, wielka skrzynia. W ogóle dostałem jakiegoś nowego, lepszego. Tak, dostałem, ja nie zauważyłem. Już zakładam lepsze. O, dobra. I coś lepszego jeszcze mam? Nie, nie założyłem tych, co mi dałeś. Motylek Kacperek. Za chwilę mi się skończy najlepsza potka, to trzeba będzie następną założyć. Dobra, uwaga, za chwilę rozbiję najlepszą miksturę. Znaczy miksturę. Skrzynię. Ej, bo ja za chwilę będę mógł chyba kupić, że najlepsza mikstura. A zobaczę, bo nie pamiętam znowu, ile to kosztowało. Szczęśliwsze. A nie, to było w wzmocnienia? Eliksiry? Mogę! Dobra, widzowie, robię to. Mam, widzowie. Odblokowałem najlepszą miksturę szczęścia. I mogę teraz zrobić... A nie, nie da rady lepszej niż to chyba. No wezmę tak. Szczęśliwy eliksir 5.
O, Lucky Potion mi się skończył. Zobaczmy, ile ten najlepszy. 33 minuty. No to plus 330. Coś mam dłuższe potki w ogóle. To wezmę taki. Lucky Potion 5. Mam UCB suba, no to fajnie. O ja. Ok, bo ja nie dam rady inaczej napisać, bo A się zlagowało. A czy jak zniszczę to, to się zaliczy? Tylko złomowe? Nie. Muszę złomy niszczyć. Złom muszę niszczyć. Na chwilę się jakieś dobre skrzynki nie pokazują. Mój najlepszy roll to 100 tysięcy, bo dzisiaj wylosowałem. No wreszcie skrzynka. U, złoty eliksir. A właśnie, co mogę... O, śluz z lawy, o, ładnie. 35 tysięcy. Dobra, potion natychmiastowego szczęścia, szybsze super szybkie rzemiosło. Multiple potion zatłące. Czarnoksiężnik, stwórz wszystkie. Aha, potężne mikstury trwają jeszcze dłużej. Szybciej toczący się. Tier 2 jeszcze jest. Merchant. Mikstury lepsze. Ja mam tak mało tego wszystkiego zrobione, że ja nie wiem.
Szczęście 5. Tutaj już o rangę trzeba. Tutaj też. Ja. Utwórz 9. Dobra, jeszcze 3. Ej, fajnie, to ja nie wiedziałem. I jeszcze gdzieś merchant powinien być. Jest! Uuu. Ej, dobre. Ale jak to odblokować? Nie wiem. Ale fajnie. Merchant jest. Dobra, utwórz dwie. O, plus jedna potka mi się stworzyła. Bo miałem szczęście. Mikstury monet. O, utwórz 13. Plus 1. Udało mi się. I tutaj 2. I co jest? I plus 1. Udało mi się. O, Faster Rolls. Dobra, mikstura monet. O, jest jeden się stworzył. Dobra. Nic więcej się nie stworzyło. Dobra. Nic więcej się nie stworzyło. Tęczowy eliksir mogę zrobić. Ale to co to jest? Rainbow owoc? Shiny Rainbow owoc, aby zrobić Blazing Dice. <clears throat> O, super skrzynia. Może nie najlepsza, ale taka okej. No i od razu więcej kasy. Dobra, co można wzmocnić? O, tier 2 Faster Rolls Potion sobie zrobię. Ale muszę jeszcze trochę pozdobywać kasy. Ile jeszcze złomowych muszę zniszczyć? Ej, jeszcze mało. I tak to zostanie mi tylko przewinąć zwierzaki. Dobra, gotowe. Mogę stworzyć jakieś mikstury. Prędkości chodzenia. Faster rolling. A coś ciekawszego mogę ulepszyć?
Uuu. Może. O, ceny zniżkowe. Eliksir jest zawsze tańszy. Aha, że lepsze eliksiry mogą być. Ej, zniżki. Czasem są. Uprzedane. O, zniszczę tą skrzynkę i myślę, że kończymy odcinek, bo to był taki odcinek z gamblingowania następnego. No i dobra, no i to na tyle. Może w następnym odcinku sobie coś kupię za aktualne diamenty, które mam i... No i nie wiem. I może znajdę nowe relikwie, spróbuję znaleźć. Dobra, to na tyle, nara.